Wisławie Szymborskiej w dniu pożegnania. 9.2.2012. Kraków. Z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Jakże znamienne są te słowa po wierszu. Nic dwa razy się nie zdarza. Nienawiść, Atlantyda. Po nich trochę lżej w człowieku. Na cmentarzu jest podobnie. Dziś właśnie twój pogrzebowy limeryk się odbywa z imienia i nazwiska pośród wielu zmarłych. Będą cię znajdywać pod nazwą poetka Wisława Szymborska. Ta kobieta ma charakter i tupet, nawet po śmierci, świecki i boski zarazem, już osądzony, a nawet politycznie przeklęty przez rozmaite ludzkie gremia, zasoby i zastępy, sędziów, prokuratorów, nawet duchownych kilku, polityków, artystów, młodych i starych, aktorów życia doczesnego, grających swe role na pamięć, tekstem twórczości zapolskiej, a być może nawet Herberta, ściągniętego z sieci na pomoc. Niech dziś jeszcze wykrzyczę, zanim cię pochowają i powiedzą Amen. Ty jednak żyjesz ciągle w kolejnej zwrotce, po przeczytaniu pod jedną gwiazdą, zmartwychwstanie i ze zdziwienia niczym feniks z popiołów, by zabłysnąć antymaterią jednego wiersza. W małym zderzaczu hadronów pomiędzy Nową Hutą a Sukiennicami.
Na mlecznej drodze, w drodze po mleczko, do czarnej kawy, pachnącej aromatem i dymem z papierosa, pitej z ukojeniem przeczytanego wiersza. Dziś ten dym, niczym wiatr słoneczny, zabłyśnie zorzą świec cmentarnych, zanim Hades cię weźmie do galaktyki poetyka naszych serc przekornych, przez śmiertelne przyczółki naszego mikroświata, aż do radosnego zawalu serca i udaru mózgu, czasem każdego z nas, przyjaciół i wrogów także, wierzących w moc słowa w kontekście i bez kontekstu. I dla tych spieprzaj dziadu również.